Małgorzata Brzezińska, TVreklama, ze mną jest Alberto, świeżo po rundkach.
Siemanko.
Powiedz, jak ci się rozmawiało?
Zmulony trochę byłem, nie? Bo po treningu przyjechałem jeszcze nawet spóźniony. Ale chyba myślę, że tak normalnie gadaliśmy. Ja tak lubię. Nie lubię na siłę się wkręcać w jakieś awantury.
A nie odniosłeś trochę wrażenia, że wszystko działo się raczej tak trochę obok ciebie, wokół Mateusza i Dondiego, a raczej trochę mniej telefonów i pytań było w kierunku twoim?
Liczyłem na to.
Tak? <laughs> Taki był zamiar.
No, i się udało.
Okej, dobra, już 10 grudnia walka z Pawłem Tyburskim. Powiedz mi w takim razie, jakie są twoje plany na ostatnie dni przygotowań do tej walki?
Regeneracja. Bo już mocny etap mam za sobą. Końcówkę robimy. Jeszcze szybkość w ciągu tygodnia, potem regeneracja.
I jakim on będzie dla ciebie przeciwnikiem?
Na pewno wymagającym. To wszystko.
To wszystko. Właśnie ostatnio Radek Paczuski w wywiadzie z Julią powiedział, że no Pawłowi Tyburskiemu jest blisko bardzo do KSW, do takich zawodowych walk. Czy ty się nie boisz w takim razie wyjść do tego oktagonu?
Bać się na pewno nie boję, a jeżeli przegra ze mną, no to jego kariera runie, przepraszam, zawodowa, którą by miał rozpocząć. No, ja jestem podjarany, że będziemy walczyć, bo jakby jeszcze bardziej mnie motywuje to, że ludzie mnie skreślają, a ja kurwa zawsze jestem wtedy bardziej napędzony. Dziękuję bardzo. <laughs>
Ale pojawiają się też takie pozytywne komentarze, ludzie stawiają też na ciebie. Właśnie co ty sądzisz? Jest ich mniej, ale jednak takie głosy są.
No i dziękuję. No i to są te osoby, które nie będą chorągiewkami po naszej walce.
Dobra, a jestem mega ciekawa, czy mogłoby kiedyś dojść do takiej walki, w której ty ze swoim bratem 2 na 2 z Tyburskimi?
Nie.
Nie? A jaki jest powód tej odpowiedzi?
Powód jest taki, że jakby już wiele razy o nim mówiłem, ale powtórzę. Ja nie jestem znany z freak fightów, tylko z muzyki. I tutaj trzeba sobie już rozkminić dlaczego.
Dobra, no ale jednak jesteś tutaj, zawalczysz na High League 5, a uprzednio na jednej z poprzednich gal walczyłeś z Marcinem Dubielem i tutaj chciałabym cię zapytać, bo Marcin po walce z tobą wyszedł do oktagonu z Kacprem Błońskim, to była walka bez limitu czasowego, 18 minut, no i zyskał taki przydomek niezniszczalnego. I pytanie do ciebie, czy ewentualnie jeśli Marcin chciałby rewanż, to wyszedłbyś do tej walki ponownie?
Myślę, że w tą stronę Marcin idzie, bo wszystko wygrywa na razie, nie? No to jeśli mu się uda, ja mu ten rewanż dam, oczywiście.
Byłbyś chętny. A myślisz, że naprawdę zrobił taki progres, że mogłaby jego ręka tym razem powędrować ku górze?
Jak powędruje przynajmniej w moją twarz, to będzie dobrze. <laughs>
Dobra. Powiedz mi w takim razie, która walka 10 grudnia będzie dla ciebie najciekawsza, na którą najbardziej czekasz?
Na swoją. <laughs> Nie no, żartuję. A jakby z tych takich, które są oprócz mojej, to bardzo ciekawe jest Janikowski z Don Diego. I druga walka to Crazy z tym Waso.
Dobra, wspomniałeś tutaj, że wywodzisz się z muzyki, a nie z freak fightów, to ja może cię zapytam, jakie są plany na twoje wyjście do oktagonu 10 grudnia? Czy to będzie coś twojego, czy raczej tutaj czymś nas zaskoczysz?
No to będzie kawałek złomek, który będzie złomowanie Tyburskiego, no. <laughs>
Dobra, czyli taki idealny wstęp do tego, co się zaraz wydarzy w oktagonie.
Dokładnie tak. To jest kawałek braciaka, na który ja się dograłem i wjeżdżamy z tym 10 grudnia.
Dobra, powiedz mi, Alberto, z kim kolejna walka? Kiedy cię zobaczymy i ewentualnie z kim?
Kurde, tego to nie wiem. Jak wygram ten pojedynek, w co mocno wierzę, to nie wiem. To musi być ktoś mocniejszy.
No a powiedz, czy pojawiały się jakieś propozycje poza Tyburskim? No bo wiadomo tutaj te wasze rozmowy...
Następną walkę czy teraz? Pojawiły się, no. Jedna propozycja. Mocna.
I jaka to była propozycja?
Ale to nie mogę chyba powiedzieć. Ale mocna była.
No może wśród innych, wymień, to widzowie się będą domyślali.
Co wśród innych?
No wymień kilku zawodników i widzowie się domyślą, z kim miałeś walczyć.
Ale to jak powiem, to wiesz, co bym nie powiedział, jakby to każdy już szczai, kurna, kto to był. Ale no na przykład nie, mój pierwszy wywiad był w jego kierunku.
Dobra, to już jest jakaś wskazówka, w takim razie się będziemy tutaj domyślali. Powiedz, czym zaskoczysz swojego przeciwnika 10 grudnia?
Swoją dyspozycją.
I obecnością?
<laughs> Swoją obecnością.
Nie.
<laughs> Tym, że się nie spóźnię.
Obecnością go zaszczycisz na pewno.
Obecnością, tak? Ale na pewno będę dobrze przygotowany.
No bo on niewątpliwie chciał tej walki i ten wasz konflikt trwał już od dłuższego czasu. Przychodził na konferencję, kiedy nawet ty walczyłeś już chyba z Marcinem i gdzieś tam próbował zaostrzyć ten konflikt, żeby chyba tylko ta walka się odbyła.
Tak było. Wypłakał. Proszę bardzo, może wytrzeć teraz łzy i wziąć się do roboty. <laughs>
A jakie są szanse na zakończenie waszego konfliktu właśnie tą walką?
No właśnie tą walką.
Czyli jest szansa.
Myślę, że wiesz, ta walka na pewno dużo wyjaśni.
No i miejmy nadzieję w takim razie, że wiele się wyjaśni. Ja ci bardzo dziękuję w takim razie za rozmowę i życzę powodzenia 10 grudnia.
Dzięki.